Siemano, tutaj Beogmi. Dziś polosujemy sobie w tej oto grze. Grze, która jest symulatorem. No, niby nie ma w niej nic dziwnego, poza tym tutaj Illuminati z trzema szóstkami. Zawiera ta gra bardzo mało miejsca. A duża frajda. To przejdźmy do losowania. Otwieramy skrzynki i to będzie losowanie aż do kosy. No Factory New, pierwsza broń, dobra, pierwsze koty za płoty. Będzie kosa. No, już. No, dobra, był testowany, ale... Lecimy, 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 lecimy! O, jak pięknie, nie no. Dobra, weźmiemy. Losuję od początku. Tutaj mam już starych skrzynek. O, to jest piękne. Piękne. Jezu. Pierdol. Musiał pokazać pulpit, tak? Tak? Dobra, nie ma żadnej siary, jest. Czego losowaliśmy? Kosa, ja. No, dobra. Gówno, dobra. Ale początek był bardzo dobry. Gówno zasałem. Ładny akacz przyleciał. No tak, i znowu pech. Pech, pech, pech. Teraz gówno będzie 1000 skrzynek, kurde, i gówna, a później kurwa, dwie kosy. Koło siebie i żadnej nie będę mieć. Tak będzie, ja wam to mówię.
O. Co za gówno. Dać mi. Dobra. Dajcie mi chociaż Star Trekiem coś fajnego, a nie takie coś. Coś takim czymś bez takiego Star Treka. Będzie kosa. Będzie kosa. Będzie kosa. Jeszcze dzisiaj wam powiem. Mówię wam to ja. Ja jako ja. Jezu, jaka żenada. Jesus Christ. A w końcu. Nowy? Gówno. Używanego nie biorę. No ale początek był dobry. Kurde, zakończenie spieprzone jak w każdej bajce. Ta bajka się skończy na kosie, nie? Będzie piękne zakończenie. I minimalnie, dobra. Jest. Nie ma co. Dziś kosa nie poleci. Kosa. Tylko coś czerwonego. Coś czerwone. Czerwone mi mignęło. Używana kosa. Haha. No. To się będzie ze mną bawić wszystko. Nie, koniec zabawy. No dawaj, dawaj mi. Zaraz będą dźwięki godowe połówku. Dawaj.
Tak. No minimalnie, no to... Co mnie minimalnie obchodzi? Mogłem dalej robić z siebie idiotę. Jesus, jakie to jest głupie. Jak szkoła. Że to jest potrzebne, a to szkoła nie. Czy na odwrót. Przecież nie wiem. Dobra, ale to... To może jak mi się teraz nie uda, to zrobię 25. Może. Szybciej dawać mi tą kosę! 29, dobra. Może do stówy. Już 7 minut. A, są przy ładowarce. Do stówy dolecimy. Musimy dolecieć. Już kogo by to obchodziło? O, były testy, ale biorę fajnie. W końcu coś fajnego. Dobra, 50. 50. 50. 50 skrzynek musi być otwarte. No, jak zawsze, no. Mogą być dwie kosy koło siebie i tak, kurde, stanę na tej, kurde, czarnej poprzecznej, kurde, linii i tak, kurde, żadnej nie dostanę, bo kurwa. Kurwa, skrzynkę dostanę. Kurwa, zwrot pieniędzy za darmowe skrzynki. No w końcu coś fajnego. A i tak nie biorę, dobra. Nieważne. Już jest chyba 40 otwartych skrzynek. Gówno. Mhm. Dobra, 36. Losujemy, losujemy. Losujemy, losujemy, losujemy. Gówno, gówno. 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 Ja może z siebie zrobię idiotę.
Tlen mi się kończy. Głupi tlen, no! Głupi tlen! Kurwa, siorbie jak prostytutka. 41 skrzynek otwartych. Co za gówno. Ja kurwa w Tchibo lepsze kupię. 44 skrzynki otwarte. Da, przyspiesz telefon o 200%. No bida z nęcą, no. No, no. No i gówno. Się rozpędziło i się zatrzymać nie może, nie? W takim razie 46 skrzyneczek. No! Dobra, następnej zacznę siorbać. Wodę z kranu. Kurwa, odkurzacz Teletubisiów. Ostatnia skrzynka. O, ja pierdolę. Dobra, to kurwa jakieś szamańskie voodoo będę wyrysowywać. No jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Dobrze, więc dziś nam się trafiły trzy rzeczy. Factory New, nowa IP90. Po co mi testowane gówno? No, jedna rzecz. To już też jest gówno. Wszystko tu jest gównem prawie. Poza tym pięknym czymś. Także dzięki. Nara.